Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia oczami doradcy. Dzisiaj kolejny elektryk gotowy do wydania. Kia EV6 w kolorze biała perła. Zapraszam na krótki film. Kia EV6, kolor Snow White Pearl. Myślę, że tutaj w tym świetle fajnie tą perłę widać. Z zieloną tablicą będzie się komponował idealnie ten lakier. EV6, 229 koni, bateria 77,4 kWh. Wersja EV6 Plus z pakietem komfortowym i z pompą ciepła. Tak jak widać, felgi 20 cali. Fajny ten nasz crossover podniesiony do góry. W niedalekiej przyszłości kilka takich EV6 będziemy wydawać. Trochę kwestia jeszcze, że tak powiem, ogarnięcia finansowania z dopłatą Mój Elektryk. Ale wkrótce kilka samochodów powinno się na tym kanale pojawić przygotowanych do wydania, między innymi Yacht Blue 325 koni, Moonscape Matte również 325 koni. Dzisiaj wersja tylnio-napędowa EV6 Plus, czyli druga wersja w cenniku, pakiet Comfort. EV6 Plus z pakietem Comfort. Pakiet Comfort do tej wersji to między innymi wentylowane fotele przednie. Tak wygląda tapicerka w wersji EV6 Plus. Moje ulubione zagłówki. Wentylowane fotele przednie. Klamki tak zwane Easy Entry, czyli będą nam się chowały, wysuwały. Natomiast nic się nie martwcie, tą klamkę również można wypchnąć. Jeżeli by się okazało, że ona przymarznie i się nie wysunie, to można ją w ten sposób wypchnąć. Ale również może sama wyskoczyć. Pakiet Komfort to również podgrzewana tylna kanapa. Dwustopniowa regulacja. I pakiet Komfort to również elektryka klapy bagażnika do wersji EV6 Plus. Podłoga dwupoziomowa. Zestaw naprawczy, gaśnica trójkąt, czyli to wszystko, co w samochodzie w Polsce jest wymagane, musi być. Składanie oparć. Roletę można przesunąć do tyłu, jeśli chcielibyśmy sobie bardziej położyć tylnią kanapę. Tu mamy tunel na narty. Gniazdko 12 V.
Gniazdko mocy, Type 2 i CCS. Samochód jest w stanie przyjąć 239 kW, czyli czas ładowania w sprzyjających warunkach 18 minut od 10 do 80%. Wkrótce planuję sprawdzić, jak to wygląda w praktyce. Planuję długą trasę po Europie właśnie EV6. Jeśli jesteście ciekawi, co z tego wyjdzie, będziecie oglądać, dajcie znać w komentarzach. Jeśli macie jakieś pomysły, na co zwrócić uwagę, to również piszcie w komentarzach. Myślę, że w niedalekiej przyszłości nagram film a propos przygotowań do tej trasy i na co należy zwrócić uwagę, albo na co przynajmniej ja zwracam uwagę. Pełna elektryka. Ten fotel również podgrzewany, wentylowany, podgrzewana kierownica, cyfrowe zegary z dostępem do internetu, indukcyjna ładowarka, selektor zmiany biegów Shift by Wire. Zwróćcie uwagę, ile tu jest miejsca, to w elektrykach jest niesamowite. Nie ma tunelu środkowego. Co powiecie na takie połączenie? Biała perła EV6 Plus. Mi się te czarne wstawki podobają, słupki i ta listwa przy progu. Z której strony samochód podoba Wam się najbardziej? Tył i ta listwa przez całą klapę bagażnika. Profil i ogromne koła, 20 cali. Tu jest też fajne, tego teraz pewnie nie widać, ale tu jest LED, który oświetla nam ten błotnik tutaj, żeby jeszcze go uwypuklić. Zobaczcie na tą maskę, jak ona daleko zachodzi. Za chwilę sobie pod nią zajrzymy. Próżno tu szukać silnika spalinowego. Czy może przód podoba Wam się bardziej ten grill? Tutaj mamy radar do hamowania autonomicznego, do aktywnego tempomatu. Zajrzyjmy pod maskę. O. I fabryczny kabel do ładowania. Tutaj. Proszę bardzo.
Usiądźmy za kierownicę, odpalmy zegary. Zobaczmy, jaki samochód zasięg projektuje na starcie systemu. Otwieranie wlewu paliwa albo gniazda ładowania, jak zwał, tak zwał. Wiadomo, o co chodzi. Można otworzyć ze środka, jeżeli tylna klapka byłaby brudna mocno. Wielofunkcyjna kierownica, tryby jazdy. O tym była mowa już w innych filmikach. 487 km. Poziom naładowania 100%. Tutaj mamy tryby rekuperacji. W elektryku szczególnie warto aktywować Kia Connect. Film o Kia Connect dla samochodów elektrycznych wkrótce, natomiast tutaj mamy dużo funkcjonalności. Ten panel dwufunkcyjny, przypominam, można sobie ustawić, do którego menu ma wracać domyślnie. Sprytny. I wsteczny. Kamera skrętna. System e-call, czyli system wzywający pomoc w razie wypadku. Słyszycie to pikanie? Zobaczcie, ile tu jest gniazd USB, gniazd ładowania. Mało tego, jakby dla kogoś to było niewystarczające, to tutaj mamy gniazdko normalne 220 V czy 230. Kieszenie w oparciach, zobaczcie, ile tu jest miejsca. Sufit szary w tej wersji. O, tu są te LEDy, które nam podświetlają ten błotnik. I co, jak wam się podoba? Dajcie znać w komentarzach. Póki co dziękuję za uwagę. Jeśli macie pomysły na inne filmy, piszcie w komentarzach. Prośba o łapki w górę, subskrypcję, to pomaga zwiększyć zasięgi moich filmów. Dobrego dnia wam życzę. Trzymajcie się.
W pierwszej wersji ta była mowa, że to pojedzie sobie.